Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Tak, tak jak widzicie, orzemy, a raczej <laughs> próbujemy orać. Tutaj mamy taką ciężką ziemię. Zobaczcie, co tu jest. Zobaczcie, co tu, co tu się nie wyrabia. No najgorszy ten kawałek jest, słuchajcie, żeby to przerwać. Tu ścieżka mokra. Jeszcze na takiej glinie ślizga się jak cholera John Deere, dlatego jak widzicie jeżdżę na blokadzie tylnego mostu. No i myślę, że jakoś, jakoś to zmęczę. Tu najgorsza jest taka właśnie, widzicie, taki siwo, siwo-żółty ił. O, i stoi. Jest taka ciapka na wierzchu, jeszcze Tomek gnojowicę tutaj dowoził. Więc, więc słuchajcie, no trzeba to jakoś sobie poradzić. Dlaczego nie kultusem? No tak jak widzicie, John Deere w pługu się ślizga, chociaż jedną, yy, jedną stroną bodajże yy, radzi sobie i ciągnie. A przy kultusie no nie ma opcji, nie ma opcji, próbowałem tak jak ścieżki widzicie, chociaż przejechałem, znaczy przejechałem, męczyłem, męczyłem te ścieżki na dwa razy, bo na jeden raz nie dało rady. Raz lekko z wierzchu przeleciałem, drugi raz y, już troszkę głębiej. I no i tak to, tak to wyglądała, tak wyglądała moja, y, moja walka tutaj z tymi ścieżkami. No ale chociaż trochę przerwałem, żeby, żeby lżej miał y, sześć dziewięć w tym w, w pługu, przede wszystkim na ścieżkach. No po prostu, po prostu, żeby, żeby nie stał w miejscu i nie kopał się. Tak jak, tak jak na samym początku, jak widzieliście, gdzie ścieżka była w poprzek, jeszcze na dodatek tam woda stoi. No i sami widzieliście, jak to, jak to wyglądało. No a tutaj, gdzie już, gdzie już to całkiem inaczej wygląda, nawet, nawet sami widzicie, może okno wam otworzę, to będzie widać bardziej. <clears throat> Te przymknę. Nawet takiego poślizgu nie ma. Na ziemia, sami widzicie, jak, jak to wygląda, jaka tu jest glina. Znaczy może nie tyle co glina, ale jest taka mozaikowata, bo troszkę lżej, troszkę ciężej, tak jak tutaj o, już zaczyna, zaczyna się inna, tu znowu z powrotem glina i tak na, na, <clears throat> tak na całym polu takie zróżnicowanie, słuchajcie, jest. Tomek jeszcze o, dowozi gnojowicę.
Spod różd, od, od warchlaków wyciągał mało beczko, bo dużą, nie mam takich, wiecie, porobionych jakby kanałów w kanale, żeby ten wąż niżej wleciał, więc tyle. O, sami widzicie, co to leci, praktycznie sam mocz z skałem. To nie to, co bydlęca, ale zawsze coś, zawsze coś. Dowiezie do tamtąd, do tamtąd mam zamiar, słuchajcie, doorać do tamtego momentu, gdzie on skończy. No bo resztę trzeba też na wiosnę wywieźć, tą gnojowicę też trzeba mieć miejsce, a no po orce nie będę, nie będę dwa razy, znaczy nie będę jeździł po orce, tak, na wiosnę, bo to musi być ładnie uprawione. <clears throat> Planuję tutaj groch zasiać, o ile się nic nie zmieni, a mam nadzieję, że się nic nie zmieni, więc, więc groch jakby w planach zostaje. No i mam nadzieję, że, że zostanie, że go uda się posiać. Szeroko też nie, nie, nie orze, słuchajcie, no bo no, no nie ma sensu, nie ma, nie ma sensu szerzej orać, yy, z tego względu też, że no nie dorzuci, nie dorzuci. Muszę troszeczkę zwęzić. O, na czterdzieści jeden centymetrów wedle skali, tak, pokazuję yy, na taką, na taką też, że <clears throat> szerokość, szerokość jeżdżę. Zobaczcie, no praktycznie równo, równo z kołem bierze, tak? Równo z kołem ciągnika, yy, nie szerzej. Yy, no tutaj co prawda pojechałby, tak? Nawet na C trzy yy, da radę. Nie chcę też jakoś tam szybciej specjalnie jeździć, żeby nie przerzucał yy, tego poplonu. Co prawda on już jest przypalony tutaj, ale nie chcę, żeby go na wierzch, yy, na wierzch wyrzucał. Yy, prędkość osiem cztery. Z taką prędkością tutaj na tym polu jeżdżę. No tak jak mówię, tutaj troszkę lżej jest, można, można szybciej pojechać, no ale zaraz pojawia się glina i tak trzeba, trzeba byłoby zwalniać. O, proszę, proszę, jaki siwy ił wychodzi, no ale za to, no powiem tak, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. I trzeba, trzeba pójść na kompromis. Skoro, skoro glina, skoro siwy ił, no to i też trzecia klasa. Więc albo, albo lekka orka, lżejsza, yy, znaczy inna yy, klasyfikacja gleb, albo ciężka orka, ciężka gleba, ciężka gleba, yy, czytaj tu też u nas trzecia, trzecia B bodajże. I tu większość pola, tu tato wcześniej orał, yy, tu też mamy taki piaseczek za tam za słupem, a można powiedzieć tak jak yy, zbiornik ten czarny od, yy, od wody na wodę, o, od tamtąd już się zaczął taki siwy ił, masakra po prostu, John Deere spalił, słuchajcie, dwadzieścia, No niespełna dwadzieścia osiem litrów na hektar, tak? No ale, ale tam to już yy, może przejadę później ciągnikiem, to wam zobrazuję, jak to, jak to wyglądało. No a tutaj znowu zobaczcie, taka lżejsza, lżejsza, ładnie się sypie gleba. I zaraz kawałeczek dalej już mamy ciężką, yy, ciężką glebę, gliniastą, siwy iłek. Yy, jeżeli chodzi o, o orkę, no musiałem, musiałem wydębić od ojca, mówię, daj no człowieku, coś muszę nagrać, tak? No bo jak zostawię, zostawię takie wydarzenie dla fanów, którzy zakochani są w orce, yy, dla których, którzy mówią, że żeby orać, no to zobaczcie, jak, jak to ciężko idzie. I teraz wyobraźcie sobie, jak ja bym miał to wszystko na jesieni zaorać, jakby tylko popadało, no zobaczcie. Zobaczcie, co to, co to jest, jak to, jak to doprawić jeszcze, ile tu trzeba było paliwa yy, wytopić, żeby, żeby to doprawić, yy, albo bronę yy, aktywną by trzeba byłoby kupować, jakiegoś cyklotillera i tym jeździć, później w to siać, no a tak Cultus Karier, no i na pewno nie ten litraż, co, co tutaj w pługu. Naprawdę, zobaczcie, no też stoi, no bo tak, no ciapa z wierzchu, no to, no to jak ma jechać, jak nie będzie jechał, tak? Ciapa z wierzchu, ta glina trzyma, trzyma go, no i zobaczcie, ale za to jaka ziemia, ale za to jaka ziemia, no no, więc coś za coś, tak, prawda, coś, coś za coś musi być. O, dostał troszkę ciężej, już trzeba wyjmować pług, dobra, żeby sąsiadowi nie wjechać w pole. I lecimy, lecimy dalej. Tam już mamy obornik wywieziony, tutaj Tomek gnojowicą podowoził, najpierw dużą beczką, teraz tak jak mówię, resztki powyciągał, powyciągał małą. I trzeba to doorać, bo znowu jakieś deszcze zapowiadają. Także będzie, będzie już spokój, będzie to, co ma być zaorane, to już będzie zaorane. O, i reszta, tak jak mówię, przeleci się kultusem na wiosnę. No, John Deere, jedź. Oj. Może za głęboko troszeczkę. Nie za głęboko, tylko na pewno. O. I jakoś, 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 jakoś jeszcze troszeczkę kawałeczek to przejechać. O.
No i już pójdzie. Dobra. No, a wracając, no musiałem, musiałem, mówię, tato, daj coś, coś nagrać człowieku, bo, bo nawet nic nie nagram. Mówi, że on sobie sam będzie jeździł po orze. No mówi, i tak, tak przyszło, że na szczęście musiał gdzieś wyjechać, a ja, a ja, że tak powiem, dosiadłem Jelonka z pługiem i, i choć trochę dla was tutaj coś zobrazuję. No cóż, to, to jakby tyle na dzisiaj. Króciutki, bez, bez drona, bez udziwnień. Poza tym no wiatr dosyć, dosyć sporo. No inaczej, nie wyleciałbym dronem podczas takiego wiatru. Nie dałby rady latać. Także tylko tyle, co mogłem, przedstawiłem. Tymczasem pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć.